Profesor Banach bardzo lubił łączyć wypoczynek z pracą twórczą, przy czym zupełnie nie przeszkadzał mu hałas kawiarni szkockiej. W kawiarnianym gwarze i przy dźwiękach orkiestry nic nie tracił na koncentracji myśli i umiejętności formułowania swoich słynnych problemów matematycznych. A problemy te zapisywał po prostu na papierowych serwetkach i marmurowych płytach kawiarnianych stolików. Z tak zapisanych wywodów i dowodów matematycznych, ścieranych potem bezlitośnie przez kelnerów ze stolikowych blatów, nie pozostawał oczywiście i niestety żaden ślad. Pojawił się więc na owych blatach w pewnym momencie gruby wielokartkowy zeszyt, w którym uczeni matematycy lwowscy skrupulatnie zapisywali problemy nierozwiązane ad hoc, opatrując każdy z nich datą i nazwiskiem jego autora.